O, słucham sobie piosenki polskiej Perfekt i stwierdziłam, że jeszcze jak już jestem, to wam nagram, gdzie się urodziłam. Nie wiem, czy to będzie inny odcinek, ale widzowie, najważniejsze, znaczy najśmieszniejsze dla mnie to jest to, że to widać, że to jest w ogóle inny rejon. To są bananowce, palmowce, czy jak zwał, tak zwał. To jest dla mnie niesamowite. To jest taka ładna różnorodność, a zbliżamy się do miejsca, w którym się urodziłam prawie 21 lat temu, ponieważ już niedawno skończyłam 21 lat, już mam więcej niż 21 lat, mam skończone 21 lat, o, tam są jacyś chłopcy, pójdę przed nich. Nie, wiecie co, jak przyjeżdża ko mnie, muszę powiedzieć, czarnoskóry. I się na mnie wszyscy kurwa patrzą. I ja od razu, jak typowy Polak, mówię: na co się kurwa patrzysz? No? No? No i ja tak reaguję. Bo jak mnie ktoś wkurza, to ja pokazuję swoją polskość i nie będę się pozwalała obserwować przez jakiś... Nie będę mówiła brzydko, ale zbliżamy się do... Aha, czyli to będzie taki jeden krótki film, który sobie dodam. Tu się urodziłam. Tak, dokładnie w tym białym budynku. Hehe, nie, nie, nie żartuję. Zbliżamy się do szpitala. Widzicie? O Jezu, jak sapię. Dobra, nie będę ten sapać, ale to przez to, że się tak najadłam. Tu mamy... I to był szpital, w którym ja się urodziłam, to ja się urodziłam. Niby Polak, a niby Francuz. <laughs> No i taki ładny szpital. No mówię wam, że się zaraz rzygam. <laughs> Ale nie, no tam są to już są jakieś te bloki, ale o, ten budynek to jest szpital, w którym się urodziłam. No i chyba sobie znowu skręcam do parku. Nie ma co. I ciach do parku. Do lipy. To nie jest lipa. Żartowałam. Dobra. Czarny bocian. <laughs> Hehehe.